Nie.
Hej widzowie, dzisiaj se zagramy. Ej.
Łatwy poziom.
Dzisiaj se zagramy w podróbkę ucieczkę z więzienia.
Łatwa dupa.
I to jest taka podróbka.
My Melody Kuromi.
No i to będzie fajne chyba, nie?
Tak.
Tu jest Hania, też nagrywa na swój kanał, możecie oglądnąć. I oczywiście zostawiajcie suba i lajeczka.
U mnie też. Czemu ja tego nie powiedziałam?
U Hani też, u Hani też.
Ja tego nawet nie powiedziałam. Dobra, bo ja się nie odzywałam, jestem debilem.
Będzie z tego kilka części, bo nie zdążymy nagrać.
Halo, co mi się tutaj włącza pod dupką? No, bo na przykład...
Czekajcie, zaraz się widzimy. No i tak jak mówiłam, będzie kilka części.
Dobra, już. Ewa, cienias, już przedtem... No co mi tutaj przychodzi jakiś powiadomienie?
A ty gdzie jest? Ej, poczekaj na mnie!
Kratach, babo.
Ale poczekaj!
Patrz, patrz, patrz co tu jest. Ty się posrasz.
No ale tego się nie da ten.
Ty się posrasz.
Nie. No ale co jest grane?
Patrzcie, tu jest kokos.
Czemu tego się nie da przeskoczyć?
Tu jest kokosek. Sekundy.
Czemu się mi ciągle coś wyświetla, widzowie?
Dobra, tak. No mi też, patrz.
Co tu? A jest.
Kurwa.
Ja tego nie biorę.
No chodź, debilu.
Ten królik nas goni.
To królik? To jest ten.
Ojeju, ja mu się dam złapać. Ojeju, patrzcie, jakie to jest cute, jak was złapię.
Dupa, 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 dupa.
Patrz! Możemy nimi być.
Ale to jest za robuxy.
Za robuxy?
A ty masz?
A nie mam.
To
Nie mam tyle. Bo wszystko wydałam na mojego skinka i na premium.
dupa. W Robloxie. Patrzcie, to jest żabka! Ale cute!
Żabka? Ja kocham żabki. To jest moje ulubione zwierzę.
Ej, biedny królik się zaciął u mnie.
Dobra, słuchajcie, widzowie, udało się.
Cicho, bo mało
Co tu robi ploszaki Hello Kitty w więzieniu?
Tu jest największa Hello Kitty.
Tyn, tyn.
Próbuję na nią skoczyć. Jak spadnę w nią i mnie policjant złapie, to będzie dy. Debilem będę.
<laughs> Ciekawe, czy...
Oskar, jestem!
Jesteś na niej?
No.
A jak ty tu teraz chcesz? Ja też chcę. O, patrzcie! Ta Hello Kitty mówi, zostawcie łapkę w górę, to wam przypnę kokardeczkę w komentarzach.
Moja też tak mówi, bo ja nie jestem taka dupla. Patrzcie, co tu jest. Jakiś pisuar na łeb.
Co jest? <laughs> Złote pisuary na łeb.
<laughs> Kolejna oferta, kurde. Chyba włączała.
Nie. A może na końcu obby będą te
Ej, no, może mieć rację.
postacie.
I cały czas coś przychodzi na telefon i mnie dupa boli wtedy. No i kurde, o to mi chodzi. Boli mnie głowa i nie mogę.
Ej!
Ja zaraz będzie mnie boleć dupa i nie mogę spać.
Prawie...
<gasps> Żółw kung fu!
Jezu, ja to chcę.
Nie masz rady.
Ej!
Co chcesz?
Prawie mnie zepchnęłaś!
Kurde, i ty mnie zepchnęła.
<laughs>
Debil.
Ty czaisz, że minęły 3 minuty, a my już tu jesteśmy?
4.
U mnie 3.
No bo ja wcześniej to włączyłam.
No czemu ciągle mi coś oferują? Czekajcie.
Mi też właśnie coś... No i...
Czekajcie zaraz.
Ja mam włączone.
Dobra, widzowie, to jest jakieś dziwne.
Ja mam cały czas włączone nagrywanie.
No.
Do! Nie mam...
No czemu?
Masz...
Co tu się odwala?
Jaką masz ładowarkę? Bo ja mam mało procent. Ile ty masz?
Też mam.
Ile?
Już. 34.
A ja mam 4. Ja mam 5.
To masz.
A jaką masz, się pytam. Dobra, git. W sumie? No tak, to jest git.
Dobra, widzowie, ja już jestem na kuli. Czekam oczywiście na Hankę, więc zaraz się widzimy.
No bo nie, debilu. Mi cały czas coś na ryjec wyskakuje. Dupę. No i o to mi chodzi. To jest właśnie debilami. To jest właśnie debilstwo, jak umieram.
Tak.
No i mi to truje dupę. Tak, truje. Nie jem papieru, bo jestem ego dupa. Dobra, Igor! Igor. Igor. A! Du, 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 du. Ja, odkrasaj. Nie ma tego przejść.
Daj jakoś.
Nie. Jestem już na tych debilowskich debilach. No i mi coś na ryjec wyskakuje. No i to mi truje dupę cały czas. Teraz mi tę dupę zatruje. Nie. Siema. Sorry, że gadam do ciebie. Oj, to ma moje całe życie.
Dobra, widzowie, Hanka już jest.
Biegnij. No i który?
Biedna Hania.
Run.
Run tu du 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 run tu du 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 run tu du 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 run tu du.
Moja kura ty był. Widzisz, ja mam małe kury.
No, Hania ma małe kury. Czemu mi coś ciągle wie? Ja już jestem na końcu.
Siema.
Dobra, Hania też już jest. O nie!
Jezus. Jezus, jak to wygląda?
Jezu, co to jest? No, jest, zakręciłam.
A ja nie właśnie.
A ja tak.
Mam 5%, czemu? Mam to
Ja zwykle to... Co tu się odwala?
od Ara. Ara, ara.
Widzieliście, widzę.
Ara, ara.
Ej, Hania, nie wydawaj dziwnych dźwięków, bo potem to wrzucasz na YouTube, tak?
No miałam to pokręcone dupa.
Ja już jestem na schodach.
Warga. Run.
Dobra.
Biedna Hania. Musi uciekać od tej pierdoły jednej, która pierdzi cały czas. Pierdoła nie tu.
Polecam też kanał Gniewix, możecie zasubskować.
Aj, mój.
No i oczywiście Hani.
No.
Polecam.
Każdy polecam.
Ja już jestem na super prędkości, a ty jeszcze to przechodzisz.
No już jestem na super prędkości.
Ej, ale tu jest dziwna ściana, ja się tutaj zagubiłam normalnie.
Ej, no też nie wiem. Przyszłam Gniewix.
Jaki Gniewix? Ja nie jestem Gniewix. Jestem Kokosek.
No, Kokoski grupa, jak mnie jeden chłop przezywał.
Mikołaj.
No, dupa z niego. Cała dupa z niego. No, a ty by miał, on powiedział, że ten, już tego nie powiem, bo oni to usłyszą.
Bo my mamy taką Hanię w klasie i ona mu się po prostu podoba i on myślał, że to ty, wiesz?
No.
Jesteś tą Hanią.
A ja myślałam, że on mówi o tobie, że ty masz w nim, że ty masz crusha, że ty masz w nim crusha.
No tak.
Ale ja myślałam właśnie, że on mówi, powiedział, Ewa ma we mnie crusha.
No tak. Ej, czemu powiedziałaś mnie ten, moje imię?
On chyba ma w tobie crusha.
On ma crusha na takiej Hani właśnie. Ej, tu na końcu nie jest taka głupia, że spadasz, tylko patrz, taka wielka, duża.
Kurde. Nie czekam na świt. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto.
Ej, ja już jestem w magazynie.
A poczekaj na mnie, debilu. Dekłam.
Nie, bo ja to nagrywam dla moich widzów, nie?
No tam coś tam zobaczę.
A z tą drabiną zawsze mi najgorzej idzie, więc...
Mi też. Magazyn. Siema.
Nie. Jak wyglądam, moi drogi?
Może jak... No ej!
No.
Ja nie chciałam kliknąć No czemu mi się cały czas coś to wyświetla?
No mi się też to cały czas
To mnie wkur... A.
Q, A, mnie to też Q, A robi. Mam jajo robi. Mam jajo na łbie. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto. A
Budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy.
my to przechodzimy na czuła, na czułego.
No ale co tu się odala?
Ale to przechodzimy na czułego, babo. Że nie czekamy na osoby.
No.
No to już to przeszłam. Jestem na rurę.
Jest!
A ja jeszcze polecam jeden kanał. Werka Aferka, Miss Ada Zgaza. Adriana Clarkson.
Ej, tu nawet ten wiatrak w ciebie nie wieje, XD.
No, to jest takie durne trochę. My to nawet, ten wiatrak mnie nawet prześcignął. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto. A tu jest jeszcze jedno. U mnie już jest 11 minut, a to u ciebie?
10.
A.
Jak ja tego nienawidzę.
Gniewek. Jesteś gniewek.
Nie jestem żaden gniewek, jestem kokosek 987.
Ale ty
Dobra, widzimy się jak to Dobra, słuchajcie, przeszedłam to.
ma.
W końcu. Po 3 latach w Rosji.
I.
Ja już 2 zawory zakręciłam.
A ja już 3!
Czyli wszystkie.
No, zaraz ci wezmę. Będzie kupa zaraz. Pierdolę. Dobra, w ogóle nie pierdolę. Tylko tak mówię. Ej, dobra, siema, jestem Hanka. Ktoś mnie nie zna w ogóle, napisał na czacie u mnie, że ktoś mnie nie zna. Czekajcie, bo ja... Cik! Cik! Mi coś na ryje wyskoczyło.
Ej, Hanka, nie masz psychy napisać na czacie imię swojego crusha.
Mam.
Ma?
Mam.
Ej, widzowie, ja chcę to zobaczyć. Ale żeby to zobaczyć, musicie, wiesz...
Zostawić łapkę w górę i subka.
Nie, musicie poczekać do drugiej części, a my już się żegnamy. Nara.
Na.